Kiedy włączamy się do ruchu? Włączanie się do ruchu to rozpoczynanie jazdy po postoju czy zatrzymaniu, które nie wynika z warunków czy przepisów ruchu drogowego. To znaczy, że jeżeli na przykład ruszamy na zielonym świetle na skrzyżowaniu, to nie jest to włączanie się do ruchu. To kiedy jest? Jest trochę takich sytuacji, spróbuję je teraz wymienić. Czyli tak, włączanie się do ruchu mamy, kiedy wjeżdżamy na drogę z nieruchomości, z obiektu przydrożnego czy dojazdu do takiego obiektu, z drogi niepublicznej, drogi wewnętrznej, czy ze strefy zamieszkania. Włączanie się do ruchu to również wjeżdżanie na drogę z pola albo z drogi o nawierzchni gruntowej na drogę o nawierzchni twardej. Włączanie się do ruchu będzie również przy wjeżdżaniu na jezdnię z pobocza, z drogi dla pieszych, z drogi dla rowerów czy z pasa ruchu dla pojazdów powolnych. Pojazd szynowy włącza się do ruchu, jeśli wjeżdża z zajezdni na drogę albo z pętli na jezdnię. I pamiętajmy, przy włączaniu się do ruchu zachowujemy szczególną ostrożność i ustępujemy pierwszeństwa innym pojazdom i uczestnikom ruchu.